Cześć, z tej strony Sir Kac i witam w poradniku dotyczących rozbitej krainy Ruiny Gniewu. Aktywacji pierwszego nadajnika od razu udajemy się na lewą stronę i jak tutaj mamy pełne widzenie, sobie aktywujemy i nam się pokazuje już pierwsza znajdźka. Jest to skrytka danych, wyzwanie, które jest to pętla w triumfach. Następnie po drodze mijamy sobie tutaj kotwicę wstąpienia. Szybko sobie bierzemy i czyścimy. Po forsowaniu bariery się cofamy, tak jak byli przeciwnicy, wbijamy i mamy skrzyneczkę. Ponownie aktywujemy pełne widzenie. Udajemy się zgodnie z trasą dalej. Po drodze zbieramy sobie kotwicę, która nam elegancko leży na środku. I po rozbiciu mamy skrzyneczkę. Cofając się, tak jak przyszliśmy tutaj z góry, mamy kolejne pełne widzenie i przed nami mamy kotwicę. Uwaga na kamyczki, ponieważ one shot, one kill, jak to mówią, czyli bierzesz, dotknie cię kamyczek, lecisz w dół. Po drodze mamy skrzyneczkę, a na dole mamy przeciwników. Tak jak widzieliśmy, jest fioletowa poświata, więc bierzemy Berłagera i mamy bonusową skrzyneczkę. Następnie bierzemy sobie forsowanie bariery i udajemy się jak najszybciej, w sumie już 40 sekund. Tutaj niestety te stwory często się bugują, więc mogą Wam się pokazać, że one są nieśmiertelne. Już zebraliśmy to, co mieliśmy na początku tutaj krainy. Udajemy się z powrotem w stronę nadajnika. Pierwszą kotwicę, którą oczywiście od razu zobaczymy, kiedy tylko kończymy nadajnik, znajduje się za portalem. Tutaj strzelamy berłem.
Aby wejść do wieży, wymagany jest aktywacja plate'a, teraz który się nam świeci. Stoimy na środku, czyli mechanika, tak jak ktoś wcześniej robił szturmy na Księżycu. Mieliśmy podczas szturmu z grotą. Musieliśmy stanąć na plate'ach, aby aktywować ołtarze. W tym momencie tak samo aktywujemy ołtarz i boom, pojawia nam się Toland. Przepiękne pole manewrowe, trzeba tutaj wskoczyć. Skakujemy, albo się uda, albo się nie uda. Jedno z dwojga. I tak, tutaj mamy mini-bossa. Jest to syn Xivu Arath. Aby go pokonać, musimy zdjąć jego tarczę. Tak jak wcześniej podczas szturmu w Skażonych, w Lśniącym Mieście mamy windę, gdzie musimy kuleczką magiczną zbić tarczę pochwyconemu. Tak, tutaj jest ta sama mechanika po drodze, kiedy tutaj bierzemy jeszcze przed reliktem, po lewej stronie mamy skrzyneczkę. I za nią jest oczywiście triumf kolejny. Dobrze, bierzemy relikt. Jeżeli jesteście przynajmniej w dwie osoby tutaj, w tym momencie podajemy kuleczkę między sobą, żeby zwiększyć jej damage. Bierzemy, podchodzimy do pełnego widzenia i od razu po lewej stronie nam wyskakuje przepiękne skrytka. Następnie jeszcze raz aktywujemy. Jeżeli ktoś sobie chce, może się pobawić. Niestety tutaj nic nie ma. Następnie na pełnym widzeniu bierzemy kolejną skrzyneczkę, za którą jest triumf. Jest to triumf głębia. I mamy kotwicę wstąpienia przed zejściem na dół.
Od razu nam się pokazuje portal, jest to portal wyjściowy tutaj z lokalizacji, więc nie musimy się cofać tam wysoko. Możemy tutaj normalnie sobie się przejść. I wpierw bierzemy forsowanie bariery i udajemy się pod schody, pod wnękę, mniej więcej w połowie długości mamy relikt. Podnosimy relikt, bierzemy, bijemy synka pojedynczym strzałem, a następnie kończymy. Polecam ogólnie miecz tutaj do czyszczenia, jest dobry i pojawia nam się skrzynka na tronie.
As long as you love me, the sky will be blue. The sun is always shining. Yes, it's true.
Płonący ołtarz, przy którym jest wiedźma. Wiedźmę niszczymy, żeby wypadła nam kuleczka. Pole udręki będziemy musieli sobie tłumić, żeby było nam wygodniej. Tutaj na górze skakując od razu nam się pojawia skrzyneczka. Jeżeli ktoś nie ma, to mamy trywialną kolejną tajemnicę.
Strzelamy początkowo w ten znak. Następnie strzelamy w A. Następnie strzelamy w roboczo nazwany znak, który jest widelcem dla niektórych lub fałką. A później czwartym znakiem jest to 5 kresek albo plusik, jak niektórzy nazywają. Szóstym znakiem jest to dobrze znane krzesełko. I tutaj po dostarczeniu kulki nad każdym portalem pojawia nam się symbol. Jeżeli wejdziemy do złego symbolu, tak jak ja teraz wejdę, automatycznie przenosi nas tutaj do początku tego pomieszczenia. Od razu za portalami jest kotwica, którą polecam sobie wziąć. I tak jak powiedziałem, najpierw idziemy do tego portalu i widzimy kolejną czarownicę. No. I następnie po zabiciu czarownicy musimy powrócić do miejsca i przenieść nasz płomień. Tutaj po prawej stronie się udajemy i rozpalamy płomień. I w tym momencie pokazują nam się dwa portale, trzy portale. Każdy znaczek, drugim znakiem było A, więc idziemy w A. Jest to bardzo wygodne tutaj miejsce, żeby się po prostu
Czekaj, co to była za aktywność?
teleportować.
Broń.
I tak jak w poprzedniej sytuacji, cofamy się tutaj do portalu, żeby rozpalić kolejny ogień. I im będziemy dalej, tym bardziej musimy pamiętać, przez które portale przeszliśmy, żeby trafić pośrednio tam, gdzie potrzebujemy, ponieważ jeżeli pomylimy portal, cofnie nas do lokalizacji początkowej. I znowu nam się pokazują trzy portale. Trzecim symbolem był widelec lub fałka nazwany przez różnych graczy. I znowu bierzemy, zabijamy po prostu wiedźmy, żeby nam się pokazało informacja, że jest potrzebna kuleczka.
I zanim przejdziemy dalej, idziemy tutaj jak po wyjściu z portalu na lewą stronę i pokazuje nam się taki bardzo mały informacja o aktywacji pełnego widzenia. Jest to tutaj ta kotwica wstąpienia, z którą widzieliśmy tutaj z samego dołu i w którą jeszcze ostatnimi czasy nie mogliśmy przejść, ponieważ nie wiedzieliśmy jak. Jak widzicie, mi się tutaj zbagowały te stwory, więc szybka skrzynka i uciekamy, bo jak sami widzicie, jest to żółty, czyli jest to wzmocniony, przez co oni więcej biją. Więc jeżeli zależy Wam, żeby to przeżyć, więc polecam szybko się ewakuować. Bierzemy kuleczkę i analogicznie biegniemy przez te wszystkie znowu portale, które byliśmy, aby dotrzeć do wieży, do której nie mogliśmy wcześniej wejść oraz byliśmy w jej wnętrzu od dołu. I po rozpaleniu ognia pokazują nam się znowu tym razem dwa portale i odbijamy na portal po prawej stronie, czyli w tego plusika lub 5 kreseczek, jak niektórzy tego nazywają. I tutaj będziemy mieli znowu wiedźmę. Bierzemy kulkę i w tym momencie, jak wypadnie z niej kuleczka, podbiegamy tutaj, aby ją oświetlić drogę i pokazuje nam się już końcowy portal. Przeleportowuje nas to tutaj dalej na kawałek mapy, tak jak widzicie. No, już mnie biją. Tak jak widzicie, tutaj mamy wejście te, które jest za barierą. Dobra, no i teraz tak, tutaj mamy pole udręki cały czas włączone, więc jak tylko możemy, polecam sobie je stłumić. Czyścimy jak najszybciej wszystko.
Jest to po prostu wygoda po aktywacji po prostu stłumienia pola udręki. Biegniemy tutaj, bierzemy, aktywujemy pełne widzenie i pojawiają nam się kolejne plejty, po których idziemy już do wiedźmy końcowej, czyli do hierarchii ognia duchowego. Aj! Jest to jeden z mini-bossów tutaj, jaki spotykamy na tej krainie. Jak widzicie, Berłagera bardzo ładnie czyści i jest one bezproblemowe. Po zabiciu wiedźmy i innych wszystkich dziwnych stworzeń bierzemy, zbieramy łup i odblokowuje nam się występująca tajemnica powiązana. Następnie, jak już skończyliśmy, teleportuje nas do lokalizacji początkowej i schodzimy na dół. Po lewej stronie pokazuje nam się bariera, za którą jest skrzyneczka, a żeby odblokować tutaj buffa, którego mamy forsowanie, polecam wykupić sobie 40 sekund, ponieważ to naprawdę bardzo dużo ratuje skórę. Przebiegamy, bierzemy skrzyneczkę, ponownie sobie aktywujemy, żeby było dodatkowy czas. Wrogów już możemy sobie zlać. I właśnie tutaj to, co wcześniej otworzyliśmy, tą ściankę i to było forsowanie bariery, dzięki temu mamy wydłużony czas trwania buffa. Następnie biegnąc prosto, odbijamy tutaj na pełne widzenie i przechodząc po prawej stronie, tak jak wcześniej tutaj mieliśmy w powietrzu kotwicę, dzięki temu możemy przejść oraz odblokowujemy skrzynkę, która się znajduje tutaj na górze na końcu plate'ów i daje nam to triumf za połączenie mocy kompasu.
Widzenie. Aktywujemy pierwsze pełne widzenie, żeby zobaczyć sobie plate'a. Wskakujemy po kotwicę. Uważając na kamienie, przechodzimy tutaj na plate'a i zbieramy kolejną trywialną tajemnicę. Jeżeli ktoś chce, może tędy przebiec i dojść tutaj do wiedźmy. Teraz mamy za zadanie dostać się tutaj na skrzynkę, która jest tam. Stłamiamy sobie pole udręki. A następnie na spokojnie doskakując, nie ginąc, zbieramy kolejną tajemnicę trywialną. Zeskakując już ze spokojem, zbieramy sobie kotwicę i udajemy się na nadajnik numer 2 w celu odkrycia kolejnych znajdziek.
The sun is always shining. Yes, it's true.
Nie idąc tutaj w tą stronę, tam gdzie były wcześniej portale, aktywujemy sobie pełne widzenie i pokazują nam się plejty. I tak jak widzimy, mamy pełne widzenie aktywowane, więc widzimy trzecią i ostatnią skrytkę w ruinach gniewu. No, jak widzicie, niestety tutaj się często baguje, jeżeli chodzi tutaj o zakres, bo ja stoję tu, a ja mam tutaj aktywuj pełne widzenie stąd do tego, więc uwaga, trzeba troszkę odejść. I mamy trzecią skrytkę. Wzmocnienie kompasu, które pokazuje nam, jak można je szybciej znaleźć. Polecam. Bardzo wygodne, tutaj się dzięki temu szuka kotwic.